Jest w Muszkowie takie miejsce, w którym słowo dynia odmienia się przez wszystkie przypadki, bo dynie różnią się na wiele sposobów.
Kolorami, kształtem, smakiem, każda jest inna, są wytrawne, słodkie.
Mają też różne obco i dziwnie brzmiące nazwy.
Hokkaido, Amazonka, Aladdin, muskata prowansalska, biała i malutkie baby boo.
No dobrze, ale czy dynia to warzywo czy owoc? Na to pytanie niech odpowie ekspertka.
Dynia to jest owoc, chociaż jest to mylące, bo w kuchni używamy jej często jako warzywo, ale przez to, że ma pestkę w środku, to jest właśnie ten klucz, jest to owoc.
Faktycznie, botanicznie jest owocem, bo rozwija się z kwiatu rośliny i zawiera nasiona. W kuchni jest natomiast traktowana jako warzywo ze względu na swoje zastosowanie w potrawach słonych i wykorzystanie kulinarne. Na farmie w Muszkowie na miłośników tego, podkreślmy, owocu czeka naprawdę wiele dyniowych atrakcji. Na przykład warsztaty, które mają na celu m.in. poznanie odpowiedzi na zadane przez nas pytanie.
Warsztaty organizujemy dla przedszkolaków. Rozmawiamy właśnie, skąd pochodzi dynia, skąd pochodzą owoce. Właśnie ciekawy temat, czy dynia to owoc, czy warzywo. Rozmawiamy o tym z przedszkolakami, a później mają czas wolny, mają tutaj taki sielski teren, karmią sobie zwierzątka, mogą upiec sobie pianki na ognisku, także fajny taki teren jesienny dla dzieci.
Bo na farmie Pestka i Dynia jest naprawdę sielankowo. No i poza dyniami na odwiedzających czekają jeszcze inne atrakcje.
Po przyjeździe do nas możemy zobaczyć właśnie krowy i kozy, które możemy karmić jabłkami, które znajdziemy w sadzie. Bardzo lubią to przedszkolaki, które do nas przyjeżdżają, ponieważ są w stanie zebrać dosyć sporo jabłek i nakarmić nasze zwierzęta, które są dosyć bardzo żerne w stosunku co do jabłek. <laughs> Bardzo je lubią.
To akurat trochę dziwi, że miejscowe kozy i krowy żywią się jabłkami, a nie dyniami właśnie. No ale o gustach kulinarnych zwierząt nie czas teraz rozmawiać. Wróćmy więc do clou, czyli do dyni. Z dynią, jak się okazuje, nie ma lekko.
Na co dzień zbieramy dynie, bo to jest bardzo dużo pracy. One są naprawdę ciężkie, żeby je tutaj przywieźć z pola.
No są, bo te najcięższe muszkowskie okazy ważą około 20 kg. Ale jak już zostaną zebrane z pola, to można je wykorzystać nie tylko do pysznych potraw, ale też na przykład zrobić sobie sesję fotograficzną w otoczeniu tych pięknych, a jakże, owoców.
Rośnie mała dynia, najpierw jest zielona, potem barwy zmienia. Rośnie coraz większa i pomarańczowa, cieszy się jesienią i jest wyjątkowa. Dynia, dynia, hop, hop, hop.
Hop, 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 cieszmy się i my, bo jak pisał Ignacy Krasicki o dyni właśnie, pięknaś prawda na pozór, na pozór też słyniesz. Jakeś prędko urosła, tak też prędko zginiesz. Dla portalu Sulęcin24.pl Stanisław Czerczak.